Siemaneczko, witajcie w nowym odcinku po długiej przerwie. Nie było mnie aż 4 miesiące, ale powracam, mam nadzieję, że z pełną parą, ale wytłumaczenia będą w którymś tam odcinku, w którym będę sobie grać. Ale teraz organizuję konkurs. Tak, do wygrania są 3 gry. I są 3 kategorie, w każdej kategorii każdy może wygrać jedną grę. Tak. Tak więc może zacznę od pierwszej kategorii. Jest to kategoria według mnie chyba najważniejsza. Jest to po prostu fanart. Tak. Narysowanie fanartu zaliczam jako tapetę, obrazek jakikolwiek w jakimkolwiek formacie, awatar lub banner na YouTube, tak. Jest to 4 typy, jednak fanart nie wiem, co można jeszcze zaliczać, ale to jest wasza interpretacja, to co narysujecie, to się zalicza do fanartu. Druga kategoria to jest skin Minecraft, tak. Skin Minecraft, no co więcej gadać, po prostu chciałbym, żeby skin, który będziecie rysować, był bardzo powiązany z obecnym moim skinem, czyli tą wiewiórką. Skin dam wam w opisie, żebyście mogli sobie go przerobić jak chcecie, jakieś spodnie, cokolwiek. Znaczy nie obiecuję, że będę go używać, ale ten skin, który będzie mi się najbardziej podobać, po prostu nagrodzę grą. I trzecia kategoria to jest po prostu komentarz, komentarz pod filmikiem. Tu pod tym filmikiem piszcie jakiekolwiek komentarze i będzie to, nagroda będzie losowana, znaczy no, już powiedziałem, po prostu drogą losową będzie na random.com chyba. Tak. I nagrody to są klucze na platformę Steam. Raczej większość z Was powinna posiadać, jeśli nie, no to założenie takiego konta jest darmowe. I tak, dla osób robiących fanarta jest to gra Strike Suit Zero, nie wiem, czy dobrze czytam, ale teraz powinniście widzieć, jak się nazywa prawidłowo. I wydaje mi się, że to jest bardzo fajna gra, jednak nie grałem w nią, ale po filmikach oglądałem i mam nadzieję, że osoba, która po prostu narysuje tego fanarta, będzie zadowolona. Jednak osoba, która nie chciałaby tej gry, ma do wyboru inne po prostu, które są w opisie, tak. W drugiej kategorii, czyli Skin Minecraft, nagrodą jest BIT.TRIP Presents Runner 2. Może tak w skrócie powiem BIT.TRIP Runner 2. Tak, druga część BIT.TRIP Runnera. Jako że posiadam już tą grę, to drugi key oddaję wam. I tutaj osoba, która najładniej, najlepszy skin wykona, po prostu nagrodzę tą grą. I osoby, które piszą komentarz, mają do wyboru gry, które się teraz wyświetlą na ekranie. Nie będę teraz ich wymieniać, ale na pewno jakaś gra powinna wam się spodobać z tych czterech, tak. No i to wszystko raczej. Mam nadzieję, że wam się konkurs spodoba, tak samo jak nagrody. Dziękuję wam, że jesteście po prostu. No i co? Trzymajcie się. No i cześć, do następnego odcinka.